Kłótnia jakaś teraz jest pomiędzy Konopskim a Mandziem. Znowu o jakieś tam komentarze chodzi. Dzisiaj Konopski ma wrzucić jakiś film. Jestem ciekawy, czy na mnie będzie znowu coś tam wyciągał, że Wardęga to od Remi Gaillarda kopiował 11 lat temu. Jeszcze Konopski czegoś szukał, to tutaj jest taki dobry materiał. Wardęga wege ściemniacz. <laughs> Oszukał trenera i widzów. Teczka numer 1. Polecam. <laughs> Wam, że ostatnio jest wysyp takich materiałów, nie? Tu jakiś gość mówi, że oszukałem wszystkich, bo jem ryby, a ja <laughs> mówię na live'ach, ej, jem ryby, jem te ryby na live'ach. I gość nawet to pokazuje, ale mimo wszystko nagrał film. Jest jeszcze jakiś film, że jakiś gość mnie oskarża, że kilkaset tysięcy złotych ukradłem z jakichś zbiórek. <laughs> Kurwa. Dziwna w ogóle jest ta akcja z Konopskim, powiem wam, już mnie to męczy. Teraz jakieś komentarze Mandzia podobno usunął i wiecie, co jest śmieszne? Że dokładnie używa moich słów, nie? Że może ludzie dali łapki w dół i dlatego ten komentarz jest niżej. Czyli się coś nauczył po moim filmie, tylko że kurwa sprawdziłem wszystkie komentarze pod filmem Konopskiego i tego Mandzia nie ma, więc weź gościu nie pierdol, że to jakieś łapki w dół. To jest już takie męczące, już się czuję, jakbyśmy z jakimś... Że to się już robi nudne, bo taka kłótnia o usuwanie komentarzy. Kurwa, chodzi o to, że każdy może usuwać komentarze, tylko że weź się, chłopie, do tego przyznaj. A on nie, to nie ja, no kurwa, a kto wpisał słowo rewo na zakazane, bo chłopak cię skrytykował? To jest już naprawdę przykre. Ja pierdolę. A z takich ciekawych newsów to jutro nagrywam Psiakobusa no i myślę, że już mogę wam powiedzieć z kim. Z Leksiem. Myślę przede wszystkim, że problem z Konopskim polega na tym, że on nie myśli samodzielnie. Tak jak było z Natsu na przykład, nie? On po prostu z wykopu brał komentarze i na podstawie tego robił odcinek. Teraz robił jakiś casting dla 15-latków, że jak ktoś ma 15, od 15 do 18, tam powyżej 15 lat, to może być jego reporterem, bo on teraz nie ma czasu, więc te dzieciaki mu piszą, kurwa, te newsy. No i później dziwne, że kurwa jest przypał.